Siemanko, znajdujemy się właśnie w Ostrawie, w centrum. Niestety sesyjka streetowa się nie udała i pomyśleliśmy, że możemy zagrać w Blade'a na hali. Zaraz zobaczycie, co mamy tutaj dostępnego. Rureczka nie jest łatwa, jest dosyć trudna. Honza naprawdę dobrze tutaj sobie daje, że gramy na klasycznych zasadach, jedna próba na zadanie, dwie na zrobienie. Switche, gramy na switche? Gramy na switche, na powtórzenie triku switchowego musimy zrobić naturalny triczek oraz switch, czyli mamy trzy próby, nie dwie. No chyba wszystko jasne, także zapraszam do oglądania. Yo!
Idziemy się grać. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
A, wygrałem!
Aaaa!
Zasady mamy takie, że jeżeli osoba zadająca wykona trik, osoba, która powtórzy to, to tak naprawdę osoba, która zadawała, zadaje dalej i zmieniamy się dopiero w momencie, kiedy trik się nie uda. Zadaję backside nifty do soula.
Backside do soula, okej. A ja mam dwa pokusy?
Tak, dwie pokusy.
Nie wiem dlaczego <laughs> robiłem ze soula na wizji. Jakiś krek tutaj.
No, zgodnie z tutejszymi zasadami zadaję dalej. Teraz zadaję backside torka do true spin top soula.
Sojala albo soula?
Soula.
Kurwa. <laughs>
Nie, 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 nie. True spin top soul, no.
Okej.
Backside torque do back backslide'a do true spin cloudy, takie przenoszone.
Ja pierdolę.
Zrobisz lightowo.
Tak?
Do back backslide?
Tak? A tak?
Tak. Dasz radę.
<laughs> Mikrokusku.
Ja zaliczam, czyli zadaję dalej, tak?
Tak.
Dobra, czyli dalej walczymy z tym torkiem nieszczęsnym.
Ja pierdolę.
Teraz zrobimy sobie backtorka do true spin cloudy.
<laughs> Ja pierdolę.
Jedziemy. Lightowo, dasz radę. <laughs>
To nie robiłem, kurwa. Nigdy.
Nigdy?
<laughs> A można ja, kiedyś.
Dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć, na przyszłość. <laughs>
<laughs> Jakaś, masz jakiś e, nawod, radu?
Zrobić.
Zrobi! <laughs> Najlepsza rada.
Dobra, sytuacja B L.
B L. B L.
Jedziemy dalej. Nie schodzimy z backtorka, o true spin to pace it. Ogarniesz lightowo, nie?
Lightowo. <laughs> Nah, nice. A jak pojedziesz ty?
Jadę tak, że tak i do soula tak, coś takiego.
Uha.
Ah. Właśnie w tym momencie zmieniamy zadającego.
Czyli
Mamy, mamy tutaj wyrok śmierci w moim kierunku niestety. <laughs> Masakra.
siedemset dwadzieścia trufisz. No.
<laughs> siedemset dwadzieścia trufi.
<laughs> Jest sranda.
Nie ma zmieniania trików, jak już się powie. Musisz zrobić te.
Nie.
<laughs>
True top. True top acid.
Co?
<laughs> Oh!
Byly kontra by.
Uh, top acid. Na true top acid.
Dobra. Woo!
Yeah! Eliu na top Eliup Soul, nebo soja, Soyal, Soyal Soul, Eliup Soyal Soul.
Nie ma albo Soyal, albo Soul, dawaj.
<laughs> Eliup Soyal nebo Soul do do top Soul.
Do top Soul. Dobra, ale to Soyal czy Soul?
Um, ja, ja nie wiem, jak to jadę, czy, czy to jest Soyal, czy Soul. Ej, to takie coś mezi, kurwa.
Dobra, to Soyal będzie.
Soyal czy Soul, obojętne dla mnie.
Dobra, okej.
Może być to i to.
Okej.
Może być?
Dla mnie lepiej, no.
Jest! <laughs> Damy.
<laughs> Dobra, robimy true spin Savana na odmulenie. Woohoo!
Teraz zrobimy top soul, trzy siedem soul.
Top Soul trzy sześć Soul.
Tak.
Ja zadaję top torque Soula do Soula, do true spin top Soula.
Aj, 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 aj. <laughs> True spin misfit do true top soula.
Dobra.
Nie, true spin misfit.
True spin mistrail.
True spin mistrial.
Dobra.
True spin mistrial.
No i mamy remis. Idzie.
Witaj w klubie, chłopie. Fishbrain. Switch fishbrain.
Czyli na dwie nogi musisz zrobić.
Na dwie nogi zrobimy fishbrain.
Dobra.
A chyceny.
Okej. Chyceny musi być, dobra. No to chycamy. Tak jak mówiliśmy, mam trzy próby na zrobienie fishbraina chytanego na dwie nogi.
Damy jeszcze teraz rozhodnemy, czy to będę płacić, czy nie. Musi potwierdzić, czy tam jest ten fishbrain, czy tam nie jest.
A to na prawą i lewą, nie?
Tak, musisz dać teraz all in.
Dobra. All in.
All in one, two try. Jest! Dobra. A no.
Honza aktualnie zadaje. Ma literkę byly. Ja mam niestety byly A, tak jak mówiłem. Przyjechałem tutaj. No, wiedziałem, co się stanie po prostu. <laughs>
Uh, aha. Teraz zadajemy neg e, negative mistrial. Inside mistrial.
O, super.
Do truma, do trumakio. Fakie dwa siedem back royal.
Fullback, fullback Royal do Truspin Makio. Chytane czy nie chytane?
Chytane.
Chytane, dobra.
Kurwa.
Dobra, robię top torque soula do soula do Truspin Savany.
Dobra. Yes!
To ja robię backfast slide'a próbuję. Wszystko na jedną kartę.
Łopo!
Wow! Back fast slide. Trzy.
Pierwszy raz widzę, żeby Honza był nie w sosie. Zobaczymy, no wydaje mi się, on potrafi prawie wszystkie triki. Także da radę, tym bardziej, że jest u siebie jego miejscóweczka, jego bananik. Czyli literka B, L, A.
Ja.
Ja też mam bla. Back nifty do soula, do true spin cloudy.
O!
Robię backside nifty do heel true spin top porna. No i mamy tragedię, znowu Honza zadaje, niestety mi się nie udało.
<laughs> Tylko back backslide.
Back backslide, okej.
Tylko back backslide.
A chytany czy nie chytany?
Nie chcę.
Dobra, już wiem, z czego trzeba się przygotować na kolejnego Blade'a z Honzą. Od dzisiaj ćwiczę back backslide'a. No i true to pace it na banankach, bo to jednak ciężka sprawa jest do nauki. Honza już tu z uśmiechem na twarzy, zaraz mnie zmiażdży.
Nie, ja uważam, co tam mam dać teraz za trik, a się śmieję, że sam kurwa nie wiem. Full cap, true top soja.
Dobra. <laughs> Robię backtorka do true spin kanta.
O!
Dotknąłem nogą.
Co?
Dotknąłem nogą. Na backside torku. Hmm. No i patrzcie, i grajcie z takim w Blade'a.
Zrobimy True Spin X Grind.
Dobra.
True Spin X Grind. Jest tam.
Mam trzy próby, bo to jest moja ostatnia literka.
Okej.
Mam jeszcze jedną próbę. Moje uszanowanko, dziękuję za grę. Było bardzo miło.
Też dziękuję bardzo, zajebista, zajebisty pojazd.
Mamy zwycięstwo.
Dziękuję.
Dziękuję, Honza. Jeszcze raz, piąteczka. Tutaj mamy oto zwycięzcę dzisiejszej gry.
Tak, tak, a jeszcze teraz możemy zrobić jakichś bonusowych trików dla bladerów.
Nie, robimy dla bladerów randomowe dodatkowe triczki. To jedziemy z tym.
Yeah. Jadę.
O! O! O to chodziło. Perfekto. O! O! Perfekt.